Dzień dobry Państwu. Witam na briefingu prasowym pana marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Najpierw pan marszałek wygłosi oświadczenie, a następnie będzie możliwość zadania kilku pytań. Panie marszałku.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Kolejny dzień obrad w ramach pierwszego posiedzenia nowego Sejmu. Najprawdopodobniej będzie tak, że ten Sejm będę, jeżeli mogę tak powiedzieć kolokwialnie, trzymał otwarty aż do momentu, kiedy wyjdzie z niego rząd. Myślę, że tak powinniśmy robić, również ze względu na różnego rodzaju obostrzenia formalne, które wiążą się z zamykaniem jednego posiedzenia, otwieraniem drugiego posiedzenia. A my jesteśmy w gorącym czasie politycznym i Sejm musi być w pełnej gotowości dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeby podejmować decyzje, jeżeli taki będzie wymóg bieżącej polityki. Chcielibyśmy, żeby rząd w Polsce efektywny, sprawnie działający, poparty parlamentarną większością, mógł działać jak najszybciej. No i wierzę, że tak się stanie, mimo różnego rodzaju progów zwalniających, które jedni czy drudzy na jego drodze umieszczają. Dzisiaj na Sejmie zajmiemy się rzeczą bardzo ważną z punktu widzenia procesu legislacyjnego. Wykreujemy komisje sejmowe. Mam nadzieję, że przegłosujemy sprawnie ich składy. Po południu natomiast ja i wicemarszałkowie będziemy uczestniczyli w posiedzeniach wszystkich sejmowych komisji, inaugurując je, doprowadzając do wyboru prezydiów, doprowadzając do ich ukonstytuowania się. Ten proces chcemy zakończyć dzisiaj, pewnie w jakichś późnych godzinach wieczornych. Drugą rzeczą, która jest dzisiaj w naszym porządku obrad, to wybór członków Trybunału Stanu. Natomiast jutro o godzinie jedenastej chcielibyśmy zająć się pierwszym czytaniem obywatelskiego projektu w sprawie in vitro. Jeżeli Sejm zgodzi się dzisiaj na skrócenie terminów doręczenia posłom odpowiednich druków, na co liczę, to jutro będziemy mogli ten projekt czytać. Przypomnę, że on już był czytany w pierwszym czytaniu w poprzednim Sejmie, w, a uważam, że rzecz jest warta rozpatrzenia jak najszybciej, bo jest po prostu potrzebna Polakom. W, natomiast następny Sejm pewnie zwołamy na przyszły wtorek, na godzinę pewnie dwunastą. Chciałbym, żebyśmy w ten przyszły wtorek wybrali Rzecznika Praw Dziecka, żebyśmy wybrali członka Państwowej Komisji do Spraw Pedofilii. Na tamtym, na tym kolejnym posiedzeniu być może będziemy też gotowi z innymi rzeczami, takimi jak wybór członków Państwowej Komisji Wyborczej, rozpatrywanie już jakichś pierwszych projektów uchwał, które wpływają. No ale to zobaczymy, bo rzeczywistość jest dynamiczna. Widzę, że posłowie i posłanki wrócili do Warszawy I ostro wzięli się do formułowania legislacyjnych propozycji. Z tych rzeczy, które dotyczą pracy marszałka Sejmu, chcę Państwu powiedzieć, że wyciągnąłem z zamrażarki wszystkie projekty obywatelskie, które przetrwały dyskontynuację. Jest ich dziesięć. W tej kadencji nie będziemy mrozić żadnego projektu obywatelskiego, w związku z tym każdemu z nich nadałem numer druku i zostaną rozpatrzone w ciągu sześciu miesięcy, w, dokładnie tak, jak wymagają tego po pierwsze regulamin, a po drugie szacunek do tych setek tysięcy obywateli, który każdy z tych projektów podpisywali. Być może uda nam się to rozpatrywać, czytać w tempie jednego projektu obywatelskiego na posiedzenie, tak żebyśmy mogli obywatelom dać odpowiedź, co Sejm na to, co oni do Sejmu wnoszą. Poza tym, jak Państwu już mówiłem, wpłynęły różne projekty ustaw. Wpłynął projekt Lewicy, dwa projekty Lewicy dotyczące prawa aborcyjnego, jeden depenalizacyjny, drugi nieco szerszy. Są dwa projekty Konfederacji złożone już na samym początku tej kadencji Sejmu, jeden podatkowy, drugi o ubezpieczeniach społecznych. Wszystkie te projekty zostały przeze mnie poważnie potraktowane, wysłane do analiz. Te analizy spływają. W przypadku projektu depenalizacyjnego złożonego przez Lewicę została wczoraj bodajże złożona autopoprawka, która uruchamia proces konsultacji raz jeszcze. Natomiast wszystkie te projekty będą normalnie procedowane, normalnie wydrukowane i będą przechodziły swoją drogę normalnej, uczciwej, rzetelnej wreszcie legislacji. Są też projekty złożone przez Prawo i Sprawiedliwość i przez rząd. Muszę Państwu powiedzieć, że kiedy myślę o panu premierze Morawieckim, to przypomina mi się fenomen kota Schrödingera, znany z badań psychologicznych, ale nie tylko. Przypomnijmy, był to taki kot, który jednocześnie był w pudełku, ale był też poza pudełkiem. I mam wrażenie, kiedy słucham, czytam, oglądam pana premiera, kiedy widzę, co wpływa do laski marszałkowskiej z jego strony, że mamy do czynienia teraz właśnie z premierem Schrödingera, który z jednej strony jest premierem, ale z drugiej strony premierem nie jest. Drodzy Państwo, pan premier Morawiecki zapowiedział, że jeżeli go zaproszę, bardzo chętnie spotka się ze mną, żeby porozmawiać o tych projektach, które wpływają. Chcę zapewnić pana premiera, że dojdzie do takiego spotkania zaraz po tym, jak wyklaruje się jego status. Bo w tej chwili jest, jak rozumiem, z jednej strony zdymisjonowanym premierem rządu, który Ma powierzone obowiązki, ale już tylko administruje i jest też jednocześnie osobą, która jeszcze nie sformowała nowego rządu. Kiedy ten nowy rząd zostanie przez niego sformowany, zaprzysiężony przez prezydenta, niezwłocznie spotkam się z tak usankcjonowanym premierem, aby zadać mu też wiele pytań dotyczących tego, co teraz do Sejmu spływa. Spłynął między innymi projekt ustawy okołobudżetowej ze strony rządu. Zadam panu premierowi pytanie, dlaczego nie wpłynął budżet? Skoro wpłynęła ustawa okołobudżetowa, warto zapytać, gdzie jest budżet do tej ustawy okołobudżetowej. Analizy sejmowe wskazują jednoznacznie, że budżet złożony w, przez rząd pana Morawieckiego we wrześniu uległ dyskontynuacji. A więc zaraz po tym, jak został utworzony nowy Sejm, ukonstytuowany nowy Sejm, ten budżet powinien zostać złożony raz jeszcze. Nie dostaliśmy budżetu, dostaliśmy ustawę okołobudżetową. Wczoraj wieczorem kolejna propozycja, na pięć minut przed prezydium Sejmu otrzymaliśmy, nawet nie zdążyliśmy tego dobrze przed prezydium przeczytać, wrzutkę, bo trudno inaczej to nazwać, w ramach projektu poselskiego podpisanego przez stosowną liczbę posłów Prawa i Sprawiedliwości o zerowym vacie na żywność. To będzie moje kolejne pytanie dla pana premiera. Dlaczego, jeżeli posłowie jego ugrupowania składają poprawkę o konieczności wprowadzenia czy przedłużenia zerowego vatu na żywność, o czym myśmy zresztą na dotychczasowej opozycji mówili dość długo, to dlaczego pan premier nie uwzględnił zerowego vatu na żywność w budżecie, który złożył do Sejmu? To ważne pytanie, na które, myślę, powinniśmy znać odpowiedź, bo teraz postuluje się coś, co, jak rozumiem, jest w sprzeczności z wolą pana premiera, którą wyraził, pisząc budżet. A więc czy jest tak, że jego ugrupowanie polityczne robi coś w poprzek woli pana premiera? Natomiast jeżeli pan premier dzisiaj, po refleksji, uznaje, że trzeba poprawić ten błąd i przedłużyć V A T na żywność, sam przyznał dzisiaj w wywiadzie, że może to zrobić rozporządzeniem. Rozumiem więc, że w ten sposób zabezpieczy zerowy V A T na żywność dla Polek i Polaków, a my nad projektem ustawy, który posłowie do laski marszałkowskiej wnieśli, zajmiemy się w normalnym, uczciwym, rzetelnym trybie konsultacji, następnie pracy, tak jak to chciałbym, żebyśmy w tym Sejmie robili. Jest jeszcze wśród tych ustaw ustawa o wakacjach kredytowych, które zostały wniesione przez rząd. Ta ustawa została przeze mnie wysłana do analiz zgodnie z tym, co robię z każdą ustawą, która wpływa. Do Biura Legislacyjnego, do Biura Analiz Sejmowych. Jak wrócą z konsultacji, będziemy podejmowali dalsze decyzje, natomiast traktujemy oczywiście ten projekt poważnie. No i jest jeszcze ostatnia kwestia, a może przedostatnia, to jest ustawa w, o niedzieli handlowej, to znaczy tak naprawdę o wolnym dwudziestego czwartego grudnia i przeniesieniu tej niedzieli handlowej na jedną z wcześniejszych niedziel.
Tę ustawę będziemy procedować. Ona jest pilna w, w tym sensie, że dwudziestego czwartego grudnia nie poczeka, a więc nadamy jej w, oczywiście po analizach numer druku w, i w, trafi do normalnego parlamentarnego obiegu z pamięcią o tym, że trzeba to zrobić w miarę szybko, jeżeli mamy zdążyć ułatwić życie Polakom w ten sposób, jeżeli tak Izba zdecyduje przed tymi świętami. No i ostatnia rzecz, jest wniesiony też wczoraj, też zauważyłem pewne rozczarowanie wśród polityków i opcji, która go składała, projekt uchwały wzywającej rząd do de facto zablokowania prac nad zmianami traktatów Unii Europejskiej. Ten projekt jest bardzo poważnym projektem, bo chce nakładać zobowiązania uchwałą na polski rząd i na polskich europosłów. Ten projekt skierujemy do Komisji Europejskiej, w, żeby ona się nim zajęła. Nadamy numer druku, skierujemy w, w moim biurze. Mam nadzieję, że Komisja Europejska zajmie się z nim, zamówi wszystkie potrzebne ekspertyzy, tak żeby można było ocenić, co z nim robić dalej. No to tyle chyba w takim największym skrócie. Przepraszam, że tak długo, ale chcę, żeby Państwo mieli po pierwsze świadomość wszystkiego, co się dzieje w, dzisiaj w Sejmie w obszarze legislacji, żeby nie było żadnych wątpliwości i żeby też Państwo nie mieli żadnych wątpliwości co do tego, że teraz obowiązują tutaj nowe standardy. A więc nie ma zamrażarki, ale nie ma też wrzutek. I wszyscy, nie ma czegoś takiego, że coś jest wrzucane wieczorem i czytane w trzech czytaniach następnego dnia na posiedzeniu. Te czasy odeszły w niepamięć i nie wrócą. Mamy szacunek dla naszych wyborców, mamy szacunek dla prawa i wszystkie przejawy aktywności legislacyjnej czy inicjatywy obywatelskiej będą traktowane w tym Sejmie tak, jak na to zasługują, z powagą i z merytorycznym pochyleniem się nad ich treścią. To tyle z mojej strony. Tak wyglądają nasze plany, tak wygląda nasza działalność. Jeżeli macie jakieś pytania, to serdecznie zachęcam.
Dzień dobry, Karolina Olszewska, Merk Radio Z. Ja dopytam o ten projekt rządowy dotyczący niedzieli handlowej w grudniu, bo na to macie naprawdę bardzo mało czasu. Ta niedziela przeniesiona ma być dziesiątego grudnia. Ze strony branży słychać, że grafiki na grudzień są tworzone pod koniec listopada. Czy zdążycie i czy to faktycznie pan się spodziewał, że ten projekt pojawi się taką wrzutką trochę, no bo można to było zrobić wcześniej?
Wszyscy wiemy od już jakiegoś czasu, kiedy wypada Boże Narodzenie. Boże Narodzenie wypada dwudziestego piątego grudnia, a Wigilia dwudziestego czwartego. Nie było też tajemnicą, jak układają się na niedziele handlowe. Można to było zrobić wcześniej? Można było. Ale jak się prowadziło Sejm w ten sposób, że ostatnie posiedzenie Sejmu było trzydziestego sierpnia, o ile dobrze e, pamiętam, e, i zajmowało się innymi rzeczami, to nie wystarczyło czasu na zajmowanie się rzeczami ważnymi dla Polaków. Czy my zdążymy naprawić ten błąd? Spróbujemy.
W tej chwili, jeżeli rozpoczniemy ten proces analizy, a on pójdzie szybko, bo to jest krótka ustawa, to nawet moglibyśmy spróbować czytać to po raz pierwszy na, na, w przyszłym tygodniu, we wtorek. I jeżeli udałoby się to szybko przeprocesować, to, to zdążymy, tak? Natomiast znowu jest moje pytanie, co z tym było robione przez ostatnie miesiące? Dlaczego nagle y, y, oni, mówię o tej odchodzącej większości, wpadają na tak genialne dla Polaków pomysły, pomagające im, rozwiązujące im wiele problemów w momencie, w którym właśnie zostali zdymisjonowani? Dlaczego nie mogli tego zrobić wcześniej? To nie jest, nie znam odpowiedzi na to pytanie, natomiast wiem, że z tą sytuacją, z którą dzisiaj mamy do czynienia, możemy zrobić tylko to, co powiedziałem przed chwilą i starać się w miarę szybko ten, ten projekt przeprocedować.
Dzień dobry, Radio R M F, Mariusz Piekarski. Panie marszałku, z tego, co pan powiedział, rozumiem, że nie ma szans, aby na tym posiedzeniu dziś, jutro albo we wtorek ta uchwała PiSu dotycząca Unii Europejskiej została poddana pod pierwsze czytanie.
Nie, nie ma. Nie ma takiej możliwości, dlatego że słuchajcie, no, zaświadczą o tym wszyscy członkowie Prezydium Sejmu. Myśmy to dostali wczoraj na pięć minut, na pięć minut przed rozpoczęciem posiedzenia Prezydium. To jest taka uchwała. Myśmy nie mieli nawet czasu jej przeczytać. Jak mamy podejmować decyzje, jeżeli nawet mielibyśmy je podjąć, dotyczące tego rodzaju działalności legislacyjnej czy uchwałodawczej w, w takim trybie? Przekazaliśmy przedstawicielowi PiSu na konwencie seniorów, że oczekujemy innych standardów. To po pierwsze, a po drugie, zgodnie z prawem trwa posiedzenie Sejmu. Więc y, możemy też powiedzieć, trzeba było złożyć to przed posiedzeniem Sejmu albo złożyć przed następnym posiedzeniem Sejmu, bo regulamin wymaga, żeby wszelkie wnioski, projekty i tak dalej złożone były do dwudziestej pierwszej przed rozpoczynającym się posiedzeniem Sejmu. Ja traktuję poważnie tych, którzy podpisali się pod tym projektem uchwały, dlatego trafi do Komisji Europejskiej, która będzie teraz nad tym normalnie w trybie pierwszego czytania pracować.
To jeszcze jedno pytanie techniczne a propos komisji sejmowych. Jak pan widzi podział stanowisk przewodniczących w komisjach? Czy ustaliliście to ostatecznie, które ugrupowanie, który klub, ilu przewodniczących będzie miało? W domyśle z gwiazdką, ile dostanie PiS?
Tak, natomiast proszę mnie zwolnić ze szczegółowych odpowiedzi na to pytanie, bo te rozstrzygnięcia dokonywały się na poziomie przewodniczących klubów. Ja w tym nie uczestniczyłem, nie brałem w tym udziału, więc to oni wiedzą, jaka jest ostateczna decyzja w tej sprawie.
Prawo i Sprawiedliwość mówi, że z parytetów wychodzi, że dwanaście dla nich.
Ale jak mówię, to, to nie są dyskusje, które toczyły się na moim poziomie, znaczy pracy. W, to jest poziom przewodniczących klubów, bardzo ważny poziom. Wiem, że oni pracowali cały tydzień nad tym, były różne debaty na ten temat, ale nie wiem, jakie są ostateczne ustalenia. Być może one trwają jeszcze nawet w tej chwili. Proszę pamiętać, że my dzisiaj na posiedzeniu plenarnym będziemy wybierali składy komisji. Natomiast prezydia będą konstytuowały się po południu w, na tych posiedzeniach, które razem z wicemarszałkami będziemy, będziemy inaugurować.
Dziękuję.
Dziękuję panu.
Panie marszałku, pozwolę sobie na jedno wyjaśnienie dla mediów, żeby nie pojawiły się jakieś nieporozumienia.
Tak.
Nie chodzi o komisję, że pan marszałek użył skrótu komisji. Projekt nie poszedł do Komisji Europejskiej w Brukseli, tylko do Komisji do Spraw Unii Europejskiej, żeby żadne medium przypadkiem nie zechciało tego zinterpretować opacznie.
A, <laughs> oczywiście. Tak, tak. To skrót.
Przepraszam, panie marszałku, że sobie pozwalam na taką...
Też bardzo przepraszam za użycie porównania z Schrödingerem, który jest też niemieckim nazwiskiem, więc też jakby chciałbym doprecyzować, że to nie ma, że to nie była refleksja geopolityczna, tylko po prostu metafora.
Tak.
Dzień dobry, panie marszałku.
Panie redaktorze.
Lidia Lemaniak, portal I P L. Mam do pana pytanie bardziej jako do lidera partii politycznej. Otóż jak Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drodze i Lewicy idą rozmowy dotyczące nazwisk ministrów? Kiedy ich poznamy? Czy już wszystkie są dogadane, ustalone i ile resortów obejmie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt? Bardzo dziękuję.
Te rozmowy cały czas trwają. Dysponentem, i tak się umówiliśmy, wiedzy na ten temat jest premier Donald Tusk. To on powinien i ma prawo udzielać informacji w tej sprawie, bo to będzie jego rząd i my oczywiście będziemy w nim uczestniczyć, wspierać go. Natomiast to on powinien w tej sprawie mieć pierwszy głos. Ja zachowam ten porządek i te precedencje. Do tego rządu, mogę dziś powiedzieć, wejdą bardzo, bardzo kompetentni i fajni po prostu politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Liczymy na kilka resortów, kilka obszarów odpowiedzialności. Mamy też świadomość tego, z jakim bałaganem, w, jeśli chodzi o przesuwanie działów, zakresów odpowiedzialności, mieliśmy do czynienia w rządzie Mateusza Morawieckiego, ale poradzimy sobie z tym. Ja panu prezydentowi, który mnie o to pytał w ubiegłym tygodniu i pytał, no ale co, to byście już byli gotowi z tym rządem, no to już jesteście gotowi z tym rządem. Powiedziałem, tak, panie prezydencie, my możemy jutro do pana przyjść z tym rządem. No ale mamy sytuację taką, jaką mamy. Pan prezydent postanowił powierzyć misję formowania rządu nie temu, kto ma większość, ale temu, kto nie ma większości. Mówił, że my nie mamy umowy koalicyjnej i my nie mamy rządu. Chciałem zapytać z tego miejsca, czy pan Mateusz Morawiecki ma umowę koalicyjną i czy ma skład rządu. W, no bo jeżeli tym pan prezydent miałby się kierować, powierzając tekę, no to zdaje się, że w jego ocenie byliśmy w analogicznej sytuacji. My mamy rząd, my mamy umowę koalicyjną, a dodatkowo mamy większość, która może ten rząd powołać do życia i spokojnie czekamy. Trochę szkoda tego czasu. Trochę szkoda tego czasu i całe to zamieszanie, które dzisiaj widzimy z tymi projektami ustaw, które już mogłyby być zrobione dawno, których nie ma w budżecie, to, to nie służy Polsce. Ale jeżeli tak pan prezydent zdecydował i rozumiem, bierze za to odpowiedzialność, no to musimy jeszcze chwilę poczekać. Także proszę nam dać jeszcze chwilę i Donald Tusk, myślę, o wszystkim poinformuje.
Łukasz Perzyna, P N P dwadzieścia cztery kropka P L. Chciałem spytać, panie marszałku, czy jakieś działania pan już podjął w sprawie uniemożliwienia działań prywatnej ochrony polityka na terenie Sejmu? Chodzi o prywatną ochronę Jarosława Kaczyńskiego.
Jeszcze nie, dlatego że czekaliśmy z tym na dzisiejsze posiedzenie Komisji Regulaminowej, które będzie za chwilę w, i na którym, mam nadzieję, dokona się już pozytywna opinia w, związana z odejściem pani minister Kaczmarskiej i powołaniem pana ministra Cichockiego na szefa Kancelarii Sejmu. Kiedy to się stanie, bardzo szybko zlecimy audyt, już formalnie, razem z komendantem Straży Marszałkowskiej tej sytuacji. Moja ocena jest znana państwu. Uważam, że Straż Marszałkowska i Służba Ochrony Państwa w przypadku osób, którym ta ochrona przysługuje, są absolutnie kompetentnymi i wystarczającymi jednostkami, żeby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim nam na terenie Sejmu. Wnoszenie broni na teren Sejmu, broni na teren Sejmu, powtórzę raz jeszcze, bo to jest bardzo poważna sprawa, przez firmy prywatne uważam za coś, co nie mieści się w standardach, w, które powinny panować w tym budynku, w tej Izbie, w, i ten problem zostanie przez nas rozwiązany. W, tylko proszę nam dać chwilę, bo ja rozumiem, że są wielkie oczekiwania, ale my musimy też robić to wszystko zgodnie z zasadami. Mam nadzieję, że dzisiaj, jeżeli taka procedura przejdzie sprawnie na Komisji Regulaminowej, będę mógł powołać ministra Cichockiego na szefa kancelarii i on od dzisiaj już będzie mógł tymi sprawami zarządzać.
Dzień dobry, Wojciech Dąbrowski, Polsat News. Panie marszałku, chciałbym zapytać o algorytm, który obowiązuje przy rozdzielaniu szefów komisji sejmowych. Jak, jak, jak on wygląda? Na jakiej zasadzie to było przydzielane?
Algorytm szefów komisji sejmowych?
Algorytm szefów komisji sejmowych, rozdziału pomiędzy poszczególne ugrupowania.
Wyłącznie na zasadzie, wyłącznie na zasadzie ustaleń podejmowanych pomiędzy przewodniczącymi klubów. Ja w tym nie uczestniczyłem, nie mam wiedzy, jaki ostatecznie jest ten parytet. Być może rozmowy trwają jeszcze w tej chwili. Tak jak mówiłem, my dzisiaj na sali plenarnej, to jest mój zakres odpowiedzialności, będziemy głosowali nad składami komisji. Natomiast prezydia ustalają między sobą przewodniczący. Z naszej strony Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wypadałoby zapytać pewnie pana przewodniczącego Suchonia, na jakim etapie te uzgodnienia są, bo uczestniczą w nich wszyscy od PiSu po Lewicę i Konfederację.
No właśnie politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią, że nie uczestniczą w tych rozmowach, że są informowani o tym, jak one wyglądają. Twierdzą, że dostali propozycję, aby objąć pięć komisji sejmowych. To jest dużo mniej niż oczekiwali, bo, bo oczekiwali na dwanaście komisji sejmowych, tym raz, tym, tymczasem tych komisji ma być pięć, dwie średnie i trzy małe. Czy pana zdaniem, bo to jest pytanie tak naprawdę od nich, czy to są te nowe standardy, o których pan mówił, o których pan zapowiada?
Tak, tylko proszę rozdzielić mój obszar odpowiedzialności i obszar odpowiedzialności Izby. Ja nie odpowiadam za wszystko, co dzieje się w tej Izbie, ja organizuję jej pracę. To posłowie decydują o tym, z kim chcą pracować, w jakim składzie będą wybierane prezydia. W, To, co do mnie dotarło, to nie jest pięciu przewodniczących komisji dla PiSu. Natomiast, wie pan, obserwowałem Sejm poprzedniej kadencji. Nie zauważyłem jakoś specjalnej powściągliwości, jeżeli chodzi o polityków Prawa i Sprawiedliwości w eliminowaniu polityków ówczesnej opozycji, choćby ze stanowisk przewodniczących komisji sejmowych. Rozumiem, że poszli po rozum do głowy, że zmieniły się standardy, że sami stawiają teraz nie tylko innym, ale również sobie wyższe oczekiwania. Bardzo mnie to cieszy. Natomiast to jest, jak mówię, sprawa, która jest dzisiaj przedmiotem rozmów przewodniczących klubów. Wydaje mi się, że mówię, ale to tylko z tego, co słyszę, że to nie będzie pięciu przewodniczących komisji dla Prawa i Sprawiedliwości.
Borys Budka mówi sześć siedem, jeżeli już.
Panie redaktorze,
Tego nie wiem, tego nie wiem.
Czy w takim razie, czy w takim razie to wystarczy, jako, to po prostu już, panie marszałku, jako największe sejmowe ugrupowanie?
Trudno jest mi to komentować. Proszę mi wybaczyć, ale powtórzę raz jeszcze, to jest pytanie do przewodniczących komisji, to oni układają i to oni o tym decydują i oni będą ze sobą w tym składzie pracować.
panie redaktorze, pan, pan marszałek odpowiedział.
Dziękuję.
Pani redaktor.
Dzień dobry, Justyna Dobrosz-Oracz, Gazeta Wyborcza. Panie marszałku, pierwsza kwestia dotyczy tego eksperymentu o kocie, na który się pan powołał, bo zgodnie z moją wiedzą to eksperyment polegał na tym, że wyszło z eksperymentu Schrödingera, że kot w pięćdziesięciu procentach jest żywy i w pięćdziesięciu procentach też jest prawdopodobieństwo, że jest martwy.
Mhm.
Czyli jak mamy to zinterpretować, że, że widzi pan jakieś w ogóle procentowe prawdopodobieństwo, że polityczny plan premiera Morawieckiego może się ziścić, czyli tak już gwoli ścisłości. I jeszcze kwestia dotycząca prezydenta Andrzeja Dudy. Po ostatniej rozmowie z Andrzejem Dudą powiedział pan coś takiego, że w pewnych sprawach nie spodziewa się pan obstrukcji. Chodziło o Unię Europejską, dobór kandydatów na stanowiska w Unii Europejskiej, ale także prokuratora krajowego. Czy po wywiadzie, dokładnie po rozmowie w sieci pana prezydenta, który powiedział, że Donald Tusk nie jest jego kandydatem na premiera, dalej pan jest, może nie, słowo optymista nie byłoby dobre, raczej nie jest, czy jest pan pesymistą? Dziękuję.
Nie jestem pesymistą. Pan prezydent powiedział bardzo wyraźnie, że nie będzie wetował dla wetowania. W, że ma swoje obszary, w których będzie się wypowiadał twardo, jasno, zdecydowanie na nie, ale nie będzie wetował dla samego wetowania. Natomiast ja już chyba trochę przywykłem do sytuacji, w której rozmawiamy z panem prezydentem, a później okazuje się następnego dnia albo w, jeszcze następnego w jakimś wywiadzie prasowym czy wystąpieniu, że stanowisko pana prezydenta zostaje radykalnie zaostrzone. Tak było w przypadku konsultacji. Pan prezydent na konsultacjach nie mówił: pokażcie skład gabinetu, nie mówił, w, a teraz pokażcie mi całą listę waszą programową. Myśmy się dowiedzieli następnego dnia, że to było oczekiwanie pana prezydenta. W, natomiast jeżeli chodzi o ten wywiad, no ja nadal stoję na stanowisku, że pan prezydent, choć oczywiście miał prawo zrobić to, co zrobił, zastosował podwójne standardy. W co innego przygotował swoim, a co innego przygotował tym, których za swoich nie uważa. To przykre, ale jak rozumiem, większość demokratyczną wyłonioną w wyborach piętnastego października przez wiele milionów Polaków pan prezydent za swoich nie uważa. W... Zadaję raz jeszcze pytanie. Czy pan Morawiecki przedstawił przed swoim nominowaniem na osobę mającą tworzyć rząd panu premierowi skład rządu? Czy przedstawił umowę koalicyjną? Czy przedstawił program? Bo te wszystkie oczekiwania pan prezydent stawiał nam i podawał jako powód niepowierzenia misji tworzenia rządu Donaldowi Tuskowi. Więc jeszcze raz pytam, czy pan Morawiecki pokazał panu Dudzie skład rządu? Czy pokazał umowę koalicyjną? Czy pokazał program? A jeżeli nie, to dlaczego zastosowano podwójne standardy? My mamy nie tylko umowę koalicyjną i rząd, który jesteśmy gotowi pokazać. My mamy większość, która sprawia, że rząd w polityce jest czymś więcej niż publicystyczną deklaracją. My jesteśmy w stanie stworzyć rząd, a Mateusz Morawiecki jest w stanie o nim opowiadać. I to jest ta zasadnicza różnica, którą, mam nadzieję, pan prezydent wreszcie weźmie pod uwagę. Czekamy na rząd Mateusza Morawieckiego, a ja czekam na moment, kiedy będę mógł z nim się spotkać już w roli premiera. Przypomniała pani rzeczywiście i doprecyzowała, że ten kot był w połowie żywy, a w połowie martwy, ale też później w interpretacjach pojawiało się to, że jest w pudełku lub nie jest, lub jest poza pudełkiem. Padłem znowu ofiarą moją, mojej zbyt wybujałej metaforyki. No ale cóż, i z takim marszałkiem Sejmu przyszło wam żyć w tej kadencji. To ostatnie pytanie, panie redaktorze.
Dzień dobry. Patryk Michalski, Wirtualna Polska.
Tak.
Panie marszałku, czy trwają już konkretne rozmowy na temat komisji śledczych? Jeśli tak, to w jakim planie, ile miałoby ich powstać? I drugie pytanie techniczne dotyczące Centrum Informacyjnego Sejmu. Czy zmiana na stanowisku dyrektora pana Andrzeja Grzegrzółki jest planowana? Jeśli tak, to kiedy i czy są jakieś personalia w tej kwestii? Dziękuję.
Ale rozumiem, że nie jest to pana oczekiwanie, tylko pytanie.
To jest... Po...
Powiedzmy, że to jest też oczekiwanie, nie
Ma...
Dobrze.
będziemy
Rozmawia- spotkaliśmy się, rozmawialiśmy, tak.
Dyrektor C I S, dyrektor C I S zasłynął oszukiwaniem dziennikarzy w sprawie lotów marszałka Kuchcińskiego, więc myślę, że po takim okresie czas najwyższy by mógł, e, mogła to objąć osoba, która nie będzie nas wprowadzała w błąd.
Jeżeli chodzi o rozmowy o komisjach śledczych, takie rozmowy w ugrupowaniach politycznych rzeczywiście trwają. Nie wpłynął do mnie żaden projekt uchwały o powołaniu komisji śledczej, jak dotąd. Jeżeli wpłynie, będzie procedowany zgodnie z zasadami, a więc uchwała, projekt uchwały, dostarczenie posłom, analiza, dostarczenie posłom, siedem dni. Dzisiaj nic nie wpłynęło, wczoraj nic nie wpłynęło, a więc nie wydaje mi się, żebyśmy mieli przestrzeń na powoływanie jakiejkolwiek komisji śledczej, choćby w przyszły wtorek na tym posiedzeniu. Ale może Sejm będzie też w środę, może w przyszłym tygodniu. Wiem, że rozmowy na ten temat są, natomiast jak rozumiem, ta część, którą nazywamy Koalicją Demokratyczną, czeka też na to, żeby pokazać państwu, i to jest też moje stanowisko, że my jesteśmy państwem, a nie grupą pościgową.
Że my jesteśmy ludźmi, którzy bardzo poważnie traktują odpowiedzialność za prawo, a pośpiech jest wskazany przy łapaniu pcheł, a nie przy rozliczaniu nadużyć. Zrobimy to bezwzględnie, zrobimy to konkretnie, zrobimy to zgodnie z zasadami sztuki, tak jak trzeba to zrobić, a nie pod publiczkę. W, tak, tak jak mówię, na razie rozmowy polityczne trwają, konkretów złożonych do laski marszałkowskiej nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o pana dyrektora Grzegrzółkę, proszę mi pozwolić oddać to już całkowicie w kompetencje, mam nadzieję, powołanego dzisiaj ministra Cichockiego. To on, już wiem, przeprowadzi gruntowny audyt w, i zatrudnienia, i wielu innych obszarów bezpieczeństwa Sejmu, Straży Marszałkowskiej, w również kwestii związanych z mediami. Mieliście Państwo spotkanie ze mną w tym tygodniu, bardzo poważnie traktujemy ustalenia. Wczoraj po raz pierwszy rozmawialiśmy o tych waszych ustaleniach na Prezydium Sejmu. Planujemy kolejne spotkanie prezydium w tej sprawie, więc proszę nam dać chwilę. Ten proces uzdrawiania Sejmu od tej strony organizacyjnej tak naprawdę zaczyna się dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Idę na posiedzenie Komisji Regulaminowej, a później widzimy się na sali plenarnej.